Hej, siemanko, z tej strony Membi, w dzisiejszym odcinku będziemy sobie grali w Minecraft. No i pokażę wam, jak budować fajne domki w Minecraft. Jesteśmy na takim biomie, pamiętam, jak się nazywa, ale zabierzemy o właśnie tą wysepkę. Wow, jaka dziwnie zgenerowana. I na niej... O, czemu się psuje? I na niej zbudujemy sobie coś. A patrzcie, jak dziwnie to zgenerowane. Jakieś dirt. Tutaj jakieś drzewko czy coś. Nie wiem. Ale dobra. Albo nie będziemy się tutaj. Po prostu tutaj znajdziemy jakąś fajną ten. Tutaj jest fajnie takie płaskie. Właśnie tu. Sium. No. Aha. Właśnie mi się chciało. I zrobimy tylko sium. Takie sium. Gdzie ma? Następne. Dobra. <clears throat> Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I dzwoneczek, za to nie ominie was żadny film nowy na kanale. I wchodźcie na kanał Pudełko Pan. Polecam. I jeszcze chyba, jak już mamy tu, no to by trzeba było to jeszcze tak zgarnąć, tak sium. Mi się zawsze podobał ten biom, bo zawsze, zawsze zbierałem te bloki i wchodziłem na inne biomy i budowałem z tego domy. Ale rzadko są one spotykane. No i a mi się dzisiaj spotkał na tym odcinku, jak generowałem świat. Stwarzałem świat. Nie, dobra, okej. <clears throat> Jak to źle tam robię, mówię, albo słabo mnie słuchać, no to mówcie znaczy piszcie w komentarzach. W poprzednich odcinkach chyba nie było, na pewno nie było miniaturek, a w tym odcinku postaram się zrobić miniaturkę. Znaczy zrobić to... Nie no, zrobię, ale na pewno zrobię, ale tego. No i spróbuję jeszcze ją zrzucić, bo ja nagrałem na telefonie. Nie znałem, nie wiedziałem jak stawić miniaturkę do filmu, ale już wiem. Tylko nie wiem, czy mi to wyjdzie.
Wszystkie chyba pierwsze 5 kanałów, czy tam 6, jest jak piszecie Membi na YouTubie, to są moje. I mam tam chyba 60 subskrypcji, tam 50 na tym takim chyba pierwszym. Po prostu tam jest 60 czy 50 subskrypcji. Za niedługo chcę za nim znów kontynuować, bo mi się, ja nagrywałem na tamtym, na tablecie i mi się, no i po prostu rozbił mi się, no i od tamtej pory już nie nagrywam, bo nie mam jak. Jeszcze te drzewa trzeba. Szczerze myślałem, że będzie mi lagować. Laguje tak czasami, ale o, właśnie teraz zlagowało. Tak leciutko. Teraz też zlagowało. Ale to i tak mało. Jaki piękny ten biom. Tam jest takie pomarańczowe tam. Tam, o, tam. Znaczy tam jest takie żółte, jakby pomarańczowe. Nie wiem, po prostu. Wow. Teraz to laguje. To może ja to przemienię. Znaczy przerzucę tu. I teraz tak. Wybieramy sobie, jakie bloki chcemy. Ja na przykład, nie wiem, jakie zabiorę. Nie polecam z diamentów i emeraldów i no żelaza. Bo to brzydko wygląda, ale zaś nie idzie nic spasować. Z żelaza może coś tam spasujecie z takich bloków i schodków takich. Takich, o. Ale nie polecam. Zabierzemy, nie wiem, ten blok. Z tego bloku? Nie wiem, bierzemy ten blok. I dobra. I dalej już mamy to, no to bierzemy, nie bierzemy, tylko bierzemy to, że wszystko tak się fajnie skomponowało. No i co jeszcze? Szkło. Jakie szkło zabierzemy? Do tego domku by nie pasowało kolorowe szkło. Zabierzemy białe. O, białe chcę. O, białe. I jeszcze zabierzemy no liście. <coughs> O, kichnęło mi się. Liście, jakieś liście. Co to są za liście?
Liście z drzewa tropikalnego. A może będą fajne, nie wiem, zobaczymy. Ziół. A, brzydkie. Myślałem, że będą ładniejsze. No to bierzemy takie zwyczajne dębu. I jeszcze do tego jeszcze potrzebujemy glowstone. To się jak nazywa? Jasnogłaz. Jasnogłaz. <laughs> Okej. Na razie to tylko wybieram na zewnątrz takie podstawowe rzeczy. I potrzebuję jeszcze trapdoor. O nie, to mi się tego. Dobra, będzie to tu. A jasnogłaz, jak to nazwali oni, będzie po prostu tam. Gdzie to jest? Gdzie to znalazłem? Gdzieś to znalazłem. Chyba tu. Albo tu. Tak, tu. Dobra. <clears throat> O, trzeba jeszcze dzień zrobić. Ja gram na kreatywnym, dlatego żeby szybciej mi budowało i żeby szybciej odcinek leciał, a wy możecie na przetrwaniu. No i ładnie wam to wyjdzie. Dobra. Budujemy. Może zbudujemy na rogu, ale to tak fajnie by wyglądało, ale to jest gdzieś tak balkon. Tak. Dobra. <clears throat> Zaczynamy z takiego bloku. I budujemy. Zależy, gdzie chcecie wejście. Ja wejście na przykład będę miał, nie wiem, z tej strony. A tutaj jakieś, kiedyś tam zbuduję schodki, jak będę tego. Bo w sumie to mogę gdzieś indziej. Ale no okej. Wy tam możecie na normalnym świecie zrobić sobie na ziemi po prostu. Będzie fajnie. W ogóle tam jest wiedźma. Okej. Wszystko psuję, ale po prostu tak klikam i coś tak psuje. <laughs> O, sorry, SMS mi przyszedł, czy tam wiadomość jakaś. No i gdzieś, ile to jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11.
bloków. Jest 6. A w tamtą stronę, bo tu będzie balkon, jak wam mówiłem, tam, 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 o. A w tamtą stronę o, e. <laughs> A w tamtą stronę będzie... Czekaj, liczę na tego bloku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20. Okej. 20, 21, 22, 23. No 23. I teraz tak. Dobra. Na 23. Czy nie mogę? Coś mi się popsuło. Dobra. Raz, znaczy teraz będzie 3, 4, 5, 6, 7. I z tego 7 kręcamy już tu. Raz, dwa, trzy, cztery. I skręcamy tak, tam. Raz. Nie no, tego nie może być. 2, 3, 4, 5. Idealnie zrównaliśmy się tutaj z tym. Ja to nie wiem, po co to zabudowuję, ale tu będą i tak okna na tej wysokości, na drugiej klatce. A tutaj będzie balkon, jak wam mówiłem. Tutaj taki balkonik fajny. Nie będzie taki prosty domek, jak to się wydaje. No. <laughs> Wow, 12 minut już. Ja by to podzieliłem na dwie lub trzy części odcinka. Tutaj będzie wejście. To wiecie co? Ja coś tam zbuduję. Albo nie. Po prostu widzimy się w następnym odcinku, w części drugiej do tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, no i komentarz. Siema.